Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie i zapraszam na wspólny trening matematyczny. Dzisiaj wraz z Wami chciałabym poćwiczyć dodawanie i odejmowanie liczb jednocyfrowych od dwucyfrowych. Moi drodzy, potrafimy już dodawać i odejmować pełne dziesiątki, natomiast dzisiaj oczywiście trening związany, tak jak powiedziałam, z dodawaniem i odejmowaniem liczb jednocyfrowych. Uwaga, uwaga, zaczynamy. Klikam OK i rozpoczynam moją grę, zabawę, trening. Mam do wykonania następujące przykłady. 96 odjąć 3. Wykonuję sobie obliczenie i już wiem, że to będzie 93, a więc klikam tutaj na 93 i tutaj. Obok też wyjdzie 93, a więc ponownie klikam. Jakiś rysunek mi się otwiera. Zobaczę obok. Obok mam 54, dodać 4. Dokonuję obliczeń w głowie i już wiem, że ten wynik to 58. Uwaga, klikam na 58 i na wynik. A obok 65 dodać 10. Obliczam i wiem, że jest to 75. No to zaraz kliknę, mimo że jest to pełna dziesiątka, którą muszę dodać, ale tę umiejętność posiedliśmy już wcześniej, a więc uwaga, 65 dodać 10 to oczywiście 75. Lecę dalej. 59 odjąć 1. No, tu to jest proste, jest to 58. Klikam na 58 i na ten przykład. Tym razem suma 91 dodać 2. 91 dodać 2 to 93. Hop i klikam. 72 dodać 3. 72 dodać 3 to oczywiście 75 i wszystko się zgadza. 94 odjąć 1 to 93. 93 i 93 tutaj w wyniku odejmowania. 79 odjąć 4 to oczywiście 75. Hop. 99 odjąć 6 to 93. Hopa. 40 dodać 18. No, dodaję dziesiątki do dziesiątek i jedności do jedności i w wyniku tego dodawania wychodzi mi 58. Hop i 58 tutaj. 69 odjąć 2 to 67. Zgadza się. I tutaj też wychodzi mi 67. I tu również 67. Przy sobie wszystkie wyniki, które wynosiły 67. Tym razem od 68 mam odjąć pełną dziesiątkę, a więc wyjdzie mi 58.
A tu mam dodać pełną dziesiątkę do 57, czyli wynik będzie 67. Do 71 dodaję 4, wyjdzie oczywiście 75. Tym razem odejmowanie. 68 odjąć 1 to 67. Hop i hop. 78 odjąć 3 to 75. 51 dodać 7 to 58. 78 odjąć 3 to 75. 96 odjąć 3 to 93. I tutaj również wyjdzie 93, a na samym końcu wyjdzie mi 67. Hop, 67, 67. Świetnie, to jest poprawne rozwiązanie. Gratulacje, gratulują mi, wyszedł mi taki obrazek. Teraz pora na Was. Potrenujcie samodzielnie. W opisie filmiku znajdziecie link, który przekieruje Was bezpośrednio do tego treningu. A dziś się z Wami żegnam i do zobaczenia wkrótce. Pa!